Cześć, ja jestem Nadia i dzisiaj Was nauczę, jak zrobić ostatni ruch w drabinie. Jak mamy tutaj ten moment, w którym tutaj musimy włożyć palec, tu tak samo, wtedy puszczamy z małych palców i jak tutaj mamy cały czas włożone palce, to tak próbujemy to zaokrąglić. I ta linka musi spaść. Wtedy wychodzi nam powoli drabina. To za pierwszym razem może nie wyjść, więc pokażę Wam to jeszcze raz. A więc tak, krok pierwszy, włożyć palec. Krok drugi, spuścić z małego. Krok trzeci, pociągnąć tą linkę, tą. Spuścić tą i otworzyć. I to jest właściwie ten ruch. Naprawdę, to jest do wyćwiczenia, więc włożyć palec, puścić z małego, pociągnąć leciutko, tego spuścić i się nam drabinka otworzy. Jest sytuacja, że wyjdzie nam taka drabina, której właśnie nie widać tej drabiny, ale jak się przyjrzycie, to właśnie tu jest drabina, tylko taka strasznie taka wąska, a dzieje się to w przypadku tego, jak strasznie tą neolinę ciągniemy za wszystkie strony. Chciałam jeszcze tylko zauważyć, że niektórym może to nie wychodzić, dlatego że w środku coś zepsuł, więc takie coś musi Wam wyjść w tym przedostatnim ruchu, kiedy będziemy tą linkę ściągać. Kiedy już je przełożymy, to musi Wam wyjść coś takiego. Takie coś musi Wam wyjść i się tutaj mocno przyjrzeć, dlatego że niektórzy to dobrze robią, ale na przykład mają coś złego w środku już, nie? Więc jeszcze raz pokażę, tym razem z daleka. Wkładamy palec, puszczamy z małego. Tamta linka się ściąga i rozszerzamy powoli tą drabinę. No i wychodzi drabina. Jak się ją zwęży, to już się jej nie rozszerzy.